Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat budowy ostatniego odcinka drugiej linii metra w Warszawie. Jak wskazują ostatnie informacje, niedługo rozpocznie się drążenie tunelu ostatniego odcinka trasy metra M2 na Bemowie. Jak wskazują źródła, na Karolin przetransportowane zostały maszyny TBM, które wywiercą tunel ostatniego odcinka drugiej linii metra. Kiedy ostatni odcinek zostanie ukończony i jakie są dalsze plany na M2? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu urbanity.pl pod tytułem Przygotowania do rozpoczęcia drążenia tuneli ostatniego odcinka drugiej linii metra na Bemowie autorstwa pana Piotra Maślaka oraz artykuł na portalu transportpubliczny.pl pod tytułem Metro na Karolin. Przygotowania do drążenia tuneli ostatniego odcinka drugiej linii metra. Autor artykułu nie podpisał się. Druga linia metra przebiega na osi wschód-zachód. Jej przebieg obecnie rozpoczyna się na stacji Bródno po prawej stronie Warszawy oraz na stacji Bemowo po lewej stronie stolicy. Obecnie trwa budowa odcinka na Bemowie, która obejmuje trzy kolejne stacje, a są to stacje Lazurowa, Chrzanów oraz Karolin. Druga linia metra po ukończeniu będzie miała 21 stacji, a jej długość wyniesie około 23 km. Jak informują media, niedługo zacznie się drążenie tunelu łączącego metro Bemowo z Karolinem. Jak informuje portal urbanity.pl, ogromne, ważące 650 ton tarcze TBM o imionach Anna i Krystyna zostały przetransportowane na Karolin, gdzie po złożeniu rozpoczną drążenie tunelów. Chodzi o ostatni odcinek drugiej linii metra na Bemowie. Tarcze mają masę ponad 650 ton, długość blisko 100 metrów i średnicę ponad 6 metrów. Po wydrążeniu tunelów wcześniejszych odcinków linii M2 przeszły konieczne remonty i przeglądy serwisowe, aby móc przystąpić do prac na Bemowie. Jak dalej informuje portal urbanity.pl, tunele zachodniego odcinka drugiej linii metra mają odpowiednio długość 3202 metry i 3196 metrów. Tarcze TBM będą więc miały do ułożenia 3800 prefabrykowanych pierścieni po 1,5 metra długości każdy. Cały proces rozpocznie się w wakacje. Maszyny będą pracowały 24 godziny na dobę. A gdzie dokładnie powstaną stacje ostatniego odcinka na Bemowie? Jak czytamy w źródle, ostatni odcinek drugiej linii metra na Bemowie ma długość blisko 4 km.
i składa się z trzech stacji. Stacja C3 po południowo-wschodniej stronie skrzyżowania Lazurowej i Górczewskiej, stacja C2 Chrzanów pod ulicą Rajskiego w rejonie skrzyżowania z Szeligowską i stacja C1 pod ulicą Sochaczewską po północnej stronie skrzyżowania z Połczyńską. Tuż za nią powstaje zaplecze techniczne dla całej linii. Stacja techniczno-postojowa Karolin. A jaką wartość będzie miała inwestycja na Bemowie? Wartość inwestycji to 1,9 miliarda złotych. Pierwsi pasażerowie będą mogli pojechać do stacji Lazurowa, Chrzanów i Karolin w 2026 roku. Warto też wspomnieć, że planowane jest przedłużenie drugiej linii metra na Ursus. Plany są częścią wizji metra w Warszawie do 2050 roku. Nowe stacje miałyby pojawić się na trasie od Karolina do PKP Ursus, a w przyszłości być może nawet dalej, w kierunku zachodnich granic Warszawy. Głównym celem miałaby być poprawa komunikacji w dzielnicy Ursus, która w ostatnich latach się bardzo prężnie rozwija. Celem ma być również zmniejszenie zatłoczenia na drogach poprzez oferowanie alternatywy dla podróży samochodem oraz ułatwienie mieszkańcom Ursusa szybszego i wygodniejszego dojazdu do innych części miasta, zwłaszcza centrum. W Warszawie obecnie funkcjonują dwie linie metra. Do 2050 roku w stolicy ma być 5 nitek metra. Metro na pewno znacząco poprawiło komunikację w Warszawie. Obecnie łączy skrajne części stolicy, np. Bielany z Ursynowem czy Targówek z Bemowem. Myślę, że warto inwestować w ten środek transportu, ponieważ jest wygodny, szybki i przykładowo z Bemowa do centrum można dojechać już w 15 minut. A wy co sądzicie na temat metra w Warszawie? Lubicie podróżować tym środkiem transportu? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do obejrzenia innych materiałów na kanale, między innymi na temat premetra w Krakowie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.